Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś będziemy rozmawiali o pięciu rzeczach, których ludzie żałują w obliczu śmierci. Po internecie krążą takie filmiki. Jeden właśnie sobie obejrzałem. Skąd wiemy, że jest to akurat te pięć rzeczy? Otóż w Australii żyła sobie pewna pielęgniarka, która opiekowała się ludźmi obłożnie chorymi i spisywała następnie ich wypowiedzi, ich w zasadzie taką spowiedź na łożu śmierci, czego to oni żałują. Stąd y, okazało się, że bardzo wielu ludzi wymieniało właśnie te pięć rzeczy i o tych pięciu rzeczach będziemy rozmawiać. Ja sobie te pięć rzeczy wypisałem na kartce, y, będę do nich zaglądał i będę chciał się tym rzeczom przyjrzeć. Zobaczymy, co z tego wyniknie, drodzy Państwo. Większość ludzi na pierwszym miejscu wymienia, że y, żałuje, że nie żyły w zgodzie z samym sobą, ale żyły w zgodzie z oczekiwaniami innych ludzi. Bardzo ciekawy, muszę powiedzieć, ten główny, podstawowy temat, ta fundamentalna baza, czego to ludzie żałują najbardziej. I teraz, jak to wygląda, drodzy Państwo, w praktyce? Albo się idzie na układ z systemem, jest to opcja najbezpieczniejsza, bo pozwala oczywiście przetrwać, pozwala utrzymać rodzinę na przykład, pozwala zabezpieczyć swoje podstawowe funkcje bytowe. To jest bardzo popularne. Moglibyśmy nawet powiedzieć, że są to ludzie, którzy przyjmują taką taktykę na przykład na realizowanie swojego życia, że są to ludzie szarzy, tchórzliwi, że boją się zaryzykować, że kurczowo trzymają się jakiegoś życiowego schematu. A z drugiej strony mamy ludzi, którzy podejmują pewne ryzyko, życiowe ryzyko, stawiają wszystko na jedną kartę. Chcą innych zachwycić swoimi talentami, tym, co zrobili, chcą przyciągnąć uwagę ludzi własną osobowością, tym, co robią. Na przykład chcą stać się sławni, chcą stać się bogaci, wygenerować potężne dochody. Na przykład ktoś chce zostać tancerzem, całe życie poświęca na to, żeby być tancerzem. Być może uda mu się rzeczywiście zostać takim tancerzem, który będzie na całym świecie doceniany. Ktoś inny zdobywa góry, prawda, także ryzykując swoje życie, prawda, i tak dalej, i tak dalej, żeby znowu zdobyć ten zachwyt ludzi, a żeby wzbudzić w nich podziw, bo zwróćcie Państwo uwagę, że są to podobno ludzie, którzy żyją w zgodzie z samym sobą, ale jednocześnie czekają na to, co z drugiej strony odpowie właśnie publika, czyli oczekiwania innych ludzi, bo gdy to się nie stanie, gdy tak nie będzie, to ten człowiek nie zdobędzie środków do życia, choćby nie wiadomo jak wybitny był, bo być może jest to człowiek rzeczywiście, który nie trafił ze swoim czasem w ducha tej epoki, w której żyje i zostaje wykluczony, zostaje marginalizowany, nie ma za co żyć, żebrze. Na kartach historii takich sytuacji, drodzy Państwo, była cała masa. Ci ludzie rzeczywiście żyli w zgodzie z samym sobą, czyli ich czyny były zharmonizowane z wewnętrznym dynamizmem, ale przypłacili czy okupili to, naprawdę cena była bardzo duża. Być może możemy także czerpać z osiągnięć tych ludzi, jeśli takowe były, bo na przykład ktoś chce zostać wybitnym muzykiem, całe życie poświęca na to, żeby takim muzykiem zostać. Być może mu się uda, być może założy drugi taki zespół, na przykład jak Metallica czy Iron Maiden, ale w istocie, drodzy Państwo, ile takich zespołów jest rzeczywiście na świecie? Ile jest takich zespołów? Jest grupa oczywiście kluczowa zespołów, które osiągnęły taki sukces, czy nawet w przypadku jakiejś, jakichś firm, które powstają, prawda, które wprowadzają jakieś przełomowe rozwiązania naszego życia praktycznego na rynek, zachwycają innych ludzi, stają się także idolami dla tych wszystkich, którzy chcieliby się nawet zająć przedsiębiorczością. Ale wśród ludzi, którzy podejmują takie działania, czy takie próby, są miliony, jeśli nie miliardy ludzi, którzy tego powodzenia, drodzy Państwo, nie zdobędą, bo i tak musieli się liczyć, mimo że żyli w zgodzie z tak zwanym byciem sobą, czyli w zgodzie z samym sobą, to najważniejsze było oczekiwanie innych ludzi w stosunku do tego, co oni sami robią. Ktoś musi po prostu przyjść i bić brawo temu komuś, kto żyje w zgodzie z samym sobą, bo ten, który poszedł na układ z systemem, oczywiście żyje bezpiecznie, niczego tam, prawda, nie osiąga, ale ma zagwarantowane potrzeby tam bytowe. No reszta w tej kolejce, która nie osiągnęła tego prestiżu, tego prestiżu, tego sukcesu i tak dalej, no musi się liczyć z porażką. Wtedy ci ludzie, którzy na łożu śmierci powiedzieliby sobie, że żyli w zgodzie z samym sobą, no ale nikt tego niestety nie docenił, to będą odchodzili rozgoryczeni po prostu z tego powodu, że nie udało im się osiągnąć zamierzonego sukcesu. Bo paradoks tego pierwszego punktu polega właśnie na tym, że y, żyje się zawsze w bezpośrednim stosunku do y, oczekiwań innych ludzi. Bo jeśli przyniesiesz komuś coś, czego ten człowiek nie chce na przykład usłyszeć, a żyjesz w zgodzie z samym sobą. Żyjesz. To jest pewne. To działanie nie przynosi ci żadnych problemów, nie jest okupione jakimś cierpieniem, bo jest to pasja, która daje ci pełną przyjemność, ale uznania na przykład nie zdobędziesz, mimo wszystko, że całe twoje życie zobligowane jest do tego, żeby rodzić prawdę, żeby ludzi uświadamiać, żeby rzucać światło na ich zaciemnienie, a oni oczekiwaliby od ciebie jedynie schlebiania ludzkiemu podziwowi, bo każdy wyczyn, jakikolwiek nie byłby skoncentrowany w tym świecie, jest skierowany do podziwu. Ktoś musi cię nagrodzić za to, co robisz. Jeśli cię nie nagrodzi za to, to nie zdobędziesz środków do życia i umrzesz w nędzy. Więc ludzie, którzy rodzą prawdę rzeczywiście i poświęcają to życie na służbę wartościom naczelnym, będą umierali w spokoju, bo Nie poszli na żaden układ z systemem, a zajmowali się rzeczami, które nie były skoncentrowane na nich samych, ale na poprawie nastrojów społecznych. I tutaj jest ukazany w zasadzie ten konflikt, ten paradoks. Takich ludzi, którzy nie idą na układ z systemem, to ja znam dosłownie paru. Paru. Na kartach historii było ich paru. Ja wspomnę chociażby tylko Kierkegaarda. To był taki duński teolog, który całe życie poświęcił na walkę z obłudą Kościoła katolickiego. Książki Kierkegaarda bardzo Państwu polecam. Ale ten człowiek miał zabezpieczenie bytowe, miał spadek po swoim ojcu, zostawiony duży majątek, więc mógł się zająć rzeczywiście twórczą pracą i umierał w zasadzie szczęśliwy, pełen wewnętrznego spokoju, że zrobił wszystko, co w jego mocy, żeby demaskować te biblijne absurdy. Ale, drodzy Państwo, ilu jest takich ludzi, którzy zdecydowałoby się na takie kroki, takie działania, które rzeczywiście zogniskowane byłyby wokół takiej pracy? No niestety jest ich bardzo niewielu. Ja z mojego doświadczenia wiem, że nie idę na układy z żadnym systemem, mówię zawsze rzeczy niewygodne, nieprzyjemne. Ja odrzucam ludzi od siebie, nienawidzą mnie, nazywają mnie człowiekiem szalonym, nie widzą we mnie siebie, a ja nie liczę się z oczekiwaniami innych ludzi. Ja żyję dla, nazwijmy to już tak górnolotnie, wyższej prawdy, wyższej prawdy, która nawet dla mnie samego jest nieprzyjemna. Nie uwodzę ludzi, ale podjąłem ryzyko działania, które ostatecznie sprowadza na moje życie katastrofę i tragedię materialną. Mogę powiedzieć, że będę umierał spokojny, bo zrobiłem wszystko dosłownie, co było w mojej mocy, aby to życie uczynić szczęśliwym poprzez działanie na rzecz postępu kulturowego. Drodzy Państwo, drugi punkt na tej liście to jest, że ludzie żałują, że ciężko pracowali. Jakże można pracować inaczej? Przecież całe życie zogniskowane jest wokół pracy, wokół twórczej aktywności. Nie ma możliwości, żeby praca stanowiła jakiś odrębny czy mało znaczący element życia. Żeby cokolwiek zrobić, żeby cokolwiek osiągnąć, na jakąkolwiek dyscyplinę nie spojrzymy, to i tak ciężka praca jest fundamentem w ogóle życia. Chodzi o to, żeby ta ciężka praca nie była cierpieniem w życiu człowieka, bo jeśli człowiek wykonuje jakieś nieznaczące, trywialne zupełnie e, oczywiście funkcje życiowe, no i oczywiście zarzyna się, żeby zdobyć jakiś grosz na życie, no to podejrzewam, że rzeczywiście ta ciężka praca będzie mu bokiem wychodziła, ale jeśli człowiek jest we właściwym miejscu, czyli na własnej drodze życia, to żadne czynności, które wykonuje, nie sprawiają mu ani bólu, ani cierpienia. Następnie na trzecim miejscu ludzie żałują, że nie wyznawały swoich uczuć. Jakże można nie wyznawać swoich uczuć? No jeśli wyznasz swoje uczucia rzeczywiście, co myślisz o tym świecie, jeśli masz kompetencje do tego, żeby się w sprawach na przykład ludzkiej świadomości, ludzkiej głupoty, ludzkiego obłędu wypowiadać, jeśli powiesz prawdę, o czym na kanale już mówiłem wielokrotnie, to się okaże, że ludzie cię oplują, spoliczkują, wyrzucą na margines, więc większość ludzi i tak to, co ma do powiedzenia, to mówi albo najbliższym osobom w jakimś nielicznym absolutnie gronie, albo po prostu Cichutko sobie w poduszkę to gdzieś tam duka, przy okazji jeszcze szlochając, że no niestety nie może tego powiedzieć, bo jak powie to, co myśli, no to oczywiście wszystko straci, a jeśli ma rodzinę oczywiście, no to stawka jest dużo wyższa, no bo rodzina także poniesie konsekwencje czynów tego kogoś. Ja pamiętam, jak krytykowałem kiedyś placówkę szkolną, do której chodził mój syn. Drodzy Państwo, nauczyciele, pedagodzy tak się wyżywali na moim dziecku, bo zwracałem uwagę na ich patologię. Mogę o tym opowiedzieć, mogę o tym zrobić film, jeśli Państwo chcecie, że mój syn w końcu przyszedł do mnie i powiedział, dlaczego ty to, tato, robisz, kiedy ja muszę ponosić oczywiście konsekwencje twoich działań, twoich czynów, bo ja właśnie wyrażałem moje uczucia względem tego, co widzę, co obserwuję, bo jestem obserwatorem i krytykiem tego systemu, w którym żyję także, dlatego, że zostawiono mi możliwość wpływania na rzeczywistość. Więc yy, wybór jest bardzo prosty. Albo ryzykujecie Państwo to i dostajecie pod dupie naprawdę potężne baty, albo nie wyrażajcie takich yy, uczuć na łożu śmierci, bo jest to po prostu bezsensowne. Kolejną rzeczą, jaką ludzie tutaj jeszcze wskazują, jest nieutrzymywanie kontaktu ze swoimi przyjaciółmi. Jeśli się ze swoimi przyjaciółmi nie utrzymuje kontaktu, to znaczy, że nie są to żadni przyjaciele, bo przyjaciel jest obecny w moim życiu cały czas i przede wszystkim związek partnerski buduje się na przyjaźni, więc jest to kolejny bełkot, który w tym zestawieniu na czwartym miejscu występuje. Jeśli mówimy o mechanicznej przyjaźni, która daje nam przywilej bycia w grupie, w jakiejś komitywie, w lęku przed samotnością, czy we wzajemnym wspieraniu się, oczywiście, bo życie jest bardzo trudne i bardzo dobrze jest mieć pod ręką kogoś, kto nam będzie tam oczywiście ewentualnie pomagał, gdyby nam się nóżka potknęła, gdybyśmy tam, prawda, nie byli sobie w stanie sami poradzić, ale przyjaciel, jeśli ma się jednego przyjaciela, który działa zawsze na rzecz naszego rozwoju, poszerzania zdolności poznawczych, mówi nam coś, czego nie widzimy, czego nie dostrzegamy, to taki przyjaciel przy boku, jeśli się go ma, to będzie to człowiek, któremu zawsze osobnik taki zechce poświęcić uwagę, bo on dostarcza tlenu do życia i najlepiej właśnie wyprowadzać małżeństwo w stronę przyjaźni, bo, drodzy Państwo, miłość jest niewielkim nadmiarem przyjaźni. I tutaj zagadka dla Państwa, a któż powiedział te słowa? I na piątym, ostatnim miejscu mamy taki punkcik, drodzy Państwo, że ludzie żałują, że nie odważyli się być człowiekiem szczęśliwym. A jak to? Na czym polega odważenie się, żeby być człowiekiem szczęśliwym? Jeśli robię rzeczy jedyne, jeśli robię rzeczy niepowtarzalne, jeśli cierpienie daje mi pełną satysfakcję, czyli nie jest przyczyną wywołującą potrzebę rekompensaty doznanego uszczerbku, Którego doświadczyłem podczas życia, no to jestem człowiekiem szczęśliwym. Działam na rzecz pomnażania wartości, bo życie skoncentrowane jest wokół jednego podstawowego paradygmatu, co ja mogę zrobić dla dobra wspólnoty. Nawet jeśli ta wspólnota dzisiaj nie chce mieć nic wspólnego, to robię to wszystko dla ludzi, którzy przyjdą w następnej epoce, a kto wie, może jeszcze dalej. Na czym ma to polegać to szczęście? Na egzaltowanej radości istnienia, na przykład życia, które jest nic absolutnie nie warte, bo nie zostało w ogóle dla nas przewidziane, o czym mówię w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Ja zupełnie nie rozumiem, muszę przyznać, wielu z tych punktów, bo one są totalnie ogłupione. Jeśli ktoś na przykład w pierwszym punkcie mówi, że żałuje tego, że nie żył w zgodzie z samym sobą, ale z oczekiwaniami innych ludzi, a przecież, żeby żyć w zgodzie z samym sobą, to i tak trzeba podejmować ciężką pracę, wysiłek na rzecz utrwalenia swojej osobowości w społeczeństwie, na tle grupy społecznej, ukazywać swoje talenty. Przecież to wszystko okupione jest ciężką pracą. A na drugim punkcie w tym zestawieniu było twierdzenie, że ludzie ciężko pracowali i żałują tego, że ciężko pracowali. To ja już nie wiem tak naprawdę, o co im chodzi. Unikanie cierpienia, nie bycie szczęśliwym w duchu, jak mówię, chyba zdaj się poszukiwania szczęścia w jakiejś iluzji, a nie w głębokiej potrzebie działania na rzecz dobra wspólnoty, postępu kulturowego. Drodzy Państwo, no trochę się rozgadałem. Przepraszam, jeśli ten film się przeciągnął za bardzo. Piszcie, co Wy o tym sądzicie, albo ewentualnie czego Wy byście żałowali, gdy będziecie umierać, jeśli można percepcją sięgnąć tak daleko, bo ja staram się żyć tylko tak, żeby moment, w którym będę umierał, dawał mi pełne przeświadczenie, że rzeczywiście zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy, aby wlewać miłość w ludzkie serce. A miłość, drodzy Państwo, to jest dotyk. To jest dotyk po prostu. Dotknięty do żywego przeklina kochającego. Kłaniam się nisko, pozdrawiam bardzo serdecznie. Król Pustkowia.